Jest to rekordowy rok, jeśli chodzi o budżet obywatelski w gminie Wasilków. Zgłoszonych zostało łącznie 21 projektów i budżet obywatelski po raz pierwszy dzieli się aż na trzy części. Pierwszą częścią jest część miejska o łącznej puli 320 tysięcy złotych. Tutaj zgłoszonych zostało aż 10 projektów, także rywalizacja będzie niesamowita, a wszystkie projekty są naprawdę ciekawe. Jestem pod wrażeniem kreatywności wnioskodawców, a także praktyczności tych rozwiązań, które proponują, i z zapartym tchem będę śledził na pewno rywalizację. W części wiejskiej jest formalnie przeszło 6 wniosków. Tutaj łączna pula wynosi 150 tysięcy złotych, maksymalna wartość projektu to 30 tysięcy złotych. Zaś w części zielonej tutaj łącznie mamy do zadysponowania 30 tysięcy złotych. Został zgłoszony jeden projekt. Ja tylko jeszcze wspomnę co do części miejskiej, że ta maksymalna wartość projektu może wynosić 135 tysięcy złotych, jeśli chodzi o tą pierwszą część budżetu obywatelskiego. Mamy trzy części: miejską, wiejską i zieloną. Myślę, że korzyść jest taka, że zdecydują, który z tych fascynujących projektów wybiorą i który z nich doczeka realizacji. A dostrzegam dużą wartość w budżecie obywatelskim, bo jestem przekonany, że dając mieszkańcom to narzędzie o decydowaniu samym o sobie, o tworzeniu tej przestrzeni, która jest wokół nich, no po pierwsze sami szukają naprawdę dobrych rozwiązań, a po drugie są zaangażowani w to, żeby potem dbać o te miejsca, są też zaangażowani poprzez to, że na przykład oddają swój głos, tak, bo w ten sposób wyrażają swoje poparcie dla danej inicjatywy. Drodzy Państwo, od 28 września do 8 października można głosować na projekty w ramach budżetu obywatelskiego w każdej z części, w miejskiej, w wiejskiej, jak i w zielonej. W każdej z tych części mają Państwo jeden głos. Możecie wybrać jeden projekt. Jestem przekonany, że warto. Wybierając te projekty, decydujecie o przestrzeni, która Was otacza. Wybieracie rozwiązania, po które sięgamy. Dlatego jestem przekonany, że warto wziąć udział w głosowaniu. Można to uczynić zarówno poprzez aplikację Lupę, czyli w wersji elektronicznej. Można też formularz pobrać z naszej strony, wydrukować, dostarczyć do urzędu bądź wysłać za pośrednictwem poczty e-mail.